Witamy Państwa w kolejnym odcinku z serii prezentacji maszyn uprawowych Rolmako. Ja mam na imię Kamil i dzisiaj będę miał przyjemność zaprezentować Państwu tego potwora, który znajduje się za mną. Model, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, to Rolmako U671 Pro, czyli ciężka brona ścierniskowa. A dlaczego ciężka? Dlatego, że model, który dzisiaj mam okazję Wam zaprezentować, ma masę 9 ton w szerokości roboczej 6 metrów. Maszyna dostępna jest w szerokościach roboczych od 3 do 6 metrów. Wersje zawieszane mamy dostępne w szerokościach 3, 3,5 oraz 4 metry z ramą sztywną. Maszyny składane hydraulicznie występują tylko i wyłącznie w wersji półzawieszanej w szerokościach roboczych 4, 4,5, 5 oraz 6 metrów. Minimalne zapotrzebowanie na moc dla tego egzemplarza to 220 koni, ale jako producent zdecydowanie sugerujemy mocniejszy ciągnik o mocy rzędu 300-350 koni. Co oprócz wysokiej masy własnej i masywnej konstrukcji czyni tę maszynę tak wyjątkową? Jest to przede wszystkim element roboczy. Mamy tutaj słupicę o bardzo agresywnym kącie cięcia, na której zamocowany mamy talerz o średnicy aż 620 mm, który zainstalowany jest na bezobsługowej piaście. Każdy z talerzy posiada indywidualną słupicę, która amortyzowana jest na czterech wałkach gumowych o wymiarach 50 na 210. Maszyna o takiej charakterystyce sprawdzi się idealnie w uprawie ścierniska po kukurydzy zbieranej na ziarno. Jeden przejazd taką broną talerzową zapewnia idealne wymieszanie resztek pożniwnych, co nie jest możliwe w przypadku większości talerzówek dostępnych na rynku. BronaTalerzowa U671 dostępna jest z pełną gamą wałów, podobnie jak większość maszyn w naszej ofercie. Jednak najczęściej nasi klienci decydują się na wybór wału o charakterystyce tandem U-ring. Jest to wał sprawdzający się na zdecydowanej większości gleb oraz warunków pogodowych. Wał ten zapewnia doskonałą nośność oraz łatwość oczyszczania się. Maszyna półzawieszana standardowo jest również wyposażona w hydrauliczną regulację głębokości pracy na wale oraz w hamulec pneumatyczny. Bardzo istotną cechą dla pracy tej maszyny jest umiejscowienie osi jezdnej centralnie w linii wałów. Dzięki takiemu rozwiązaniu uzyskujemy znacznie lepsze wyważenie maszyny oraz łatwość manewrowania na uwrociach. Jeśli poszukujecie brony talerzowej, która już po jednym przejeździe da Wam zadowalający efekt uprawy, jest to urządzenie dla Was. Dziękujemy Wam za czas, który poświęciliście na zapoznanie się z naszą prezentacją. Zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału i oglądania kolejnych nagrań z prezentacji naszych maszyn uprawowych.